Zobacz, Ariel, tutaj jest taka tablica ogólnie i tutaj jest wszystko pokazane. To jest ta willa, którą ci pokazywałam, ale ona chyba jest zamknięta. To jest ta...
No to podejdziemy zobaczyć może tam, co tam się dzieje, nie?
Tak, bo może i tak uda się dostać nam chociażby tak, żeby gdzieś z boku wejść i to nic, to po prostu jedziemy coś zjeść i wtedy myślimy, co robimy dalej.
Tak, i wtedy myślimy. No bo jest, jeszcze nic dzisiaj nie jedliśmy.
I brzuszki głodne.
Siemanko, witamy Was z Como, jak widzicie tutaj ładne krajobrazy.
Cześć!
A my zaczynamy kolejny dzień, a Was zapraszamy do oglądania kolejnego odcinka, więc zostawcie lajka i oglądajcie do końca. W ogóle też warto wspomnieć, jaki mamy plan, jeżeli chodzi tutaj o Como. Chcemy odwzorować najczęściej oglądane zdjęcia na Pinterestie, więc idziemy sobie zjeść teraz śniadanko. Następnie e, znajdziemy sobie miejscówki, gdzie będziemy odwzorowywać te zdjęcia. Przyjechaliśmy do Como i pierwsze co chcieliśmy zrobić, to napić się pysznej włoskiej kawy. Ale okazało się, że wszystkie restauracje, które znajdujemy, są zamknięte. Najlepsze jest to, że po chwili zorientowaliśmy się, że nie jesteśmy w ogóle w miejscowości Como. Zobaczcie sami. No bo jest, jeszcze nic dzisiaj nie jedliśmy.
I brzuszki głodniutkie.
No ja jestem głodny, mam ochotę w ogóle na kawę, a ty?
Ja też taką ogromną.
Mam nadzieję, że tutaj ta restauracja będzie otwarta, a nie jak tamta, że była zamknięta.
No ja też mam taką nadzieję, bo powiem ci, że mi nawet bardziej jest kawa teraz potrzebna niż...
No, już jestem naprawdę głodny.
No jedzenie też, ale kawa.
No mi w sumie też. Mały update, ponieważ pomyliliśmy miejscowości i wtedy nie byliśmy w Como, byliśmy nad jeziorem Como. Teraz też jesteśmy nad jeziorem Como, ale jesteśmy w miejscowości Como i teraz idziemy zjeść. Jak wróciliśmy do miejscowości Como, od razu poszliśmy zjeść śniadanie, ponieważ byliśmy potwornie głodni. Trafiliśmy do restauracji Panino Bueno Vista Lago Como, która miała cztery gwiazdki, a jak w naszej ocenie jedzenie smakowało i co zjedliśmy, to musicie oglądać dalej, a przekonacie się.
Ale możemy tutaj, bo tutaj mi się nawet całkiem podoba. Kawę, ole, jakie ładne.
Ej, bez kitu ładne, zobaczcie. Zobaczcie, jak to wygląda.
Jezu, ja nie wiem, co tutaj jest. Co ja bym chciała?
A ja wezmę sobie to.
A ja sobie wezmę tą chyba, z, z tuńczykiem. O.
Zobacz, jakie duże to jest.
Great, thank you. Jak to ładnie wygląda. Ale jaki ładny, cieknący serek masz taki, wiesz, roztopiony, nie?
Jest trochę zimnej mozzarelki, a bułeczka jest taka ciepła, ale jest
Bo z tyłu masz chyba ciepło, nie? Widzę, właśnie taka jest lekko rozpuszczona.
bardzo dobrze to smakuje, naprawdę. Ta musztarda jeszcze tam w środku, pyszny smak ma to. Naprawdę jest bardzo dobre. Mm. Bardzo dobre.
Mmm. No, jakie pyszne.
No tutaj jest naprawdę, jak nie, jak nie, nie jestem jakimś super no, zwolennikiem jakiegoś e, właśnie tuńczyka, ale to twoja kanapka jest naprawdę bardzo dobra.
Ej, jakie to jest naprawdę super, bardzo dobre.
Po jedzonku, które okazało się być naprawdę pyszne, zmierzamy do pierwszej miejscówki, w której będziemy odwzorowywać pierwsze zdjęcie. Ja już mam drona, ty masz swój aparat, więc idziemy sobie gdzieś coś ponagrywać.
Ja już mam aparat. Przebiteczki coś zrobić fajne.
Lecimy do naszej pierwszej miejscówki, w której będziemy odwzorowywać zdjęcia. I jak ona się nazywa?
Villa Olmo?
Długiego planu ogólnie na dzisiaj nie mamy. Mamy dookoła po prostu jechać ten e, do jeziora i tyle w sumie, nie?
Tak, ten.
Tam ktoś też odwzorowuje zdjęcie, mam nadzieję, że będzie widać.
Tak.
A czemu się nabijasz? No powiedz. O co chodzi, bo ja nie czaję. Ja nie...
Z mi się śmieje, no.
Dlaczego, że chciałem złapać ich w kadrze?
Tak.
No, no coś, że...
Aż się czerwony cały zrobił.
Nie zrobiłem się. Nie czuję, żebym był czerwony.
Nie?
Nie.
A masz tak do...
Nie trochę.
Tutaj nosek?
Nie, no to uś- uśmiechanie się.
Uśmiechany. Jak to wygląda komicznie? Bardzo komicznie. Musisz mieć rękę trochę niżej. Rękę niżej, ja tak wysoko nie miałam.
Dajcie znać w komentarzach, czy was to bawi tak jak nas, nie? No bo ja sobie tylko mogę wyobrazić, jak ja wyglądałem tam pozując. Fajny klimat. Jeszcze jakby było w ogóle tak ciepło, zielono, to już w ogóle by było mega super.
Tak, no trochę bardziej wiosennie jakby się zrobiło, nie?
No, bo my mamy... Ale ogólnie tak spoko, mega miejscóweczka. To jesteśmy już na naszej kolejnej miejscówce.
Wydaje mi się, że to jest tam u góry.
Przyjechaliśmy pod wskazany adres, ale nie mogliśmy znaleźć wejścia. Nie poddaliśmy się i szukaliśmy dalej drzwi wejściowych. A zresztą zobaczcie sami, jak to wyglądało.
Nie jestem pewna, zaraz.
A może być, no to chodź.
Jak tutaj się dostać na piechotę? Wiesz co, tak, chyba tamtędy będzie trzeba iść, wiesz? Chociaż nie, pokazuje mi, że to jest tutaj. To jest to ogólnie tutaj. A i to chyba górą trzeba. Wiesz co, chodź się wrócimy. Zaraz poszukamy, bo teraz będziemy mieli poszukiwania po prostu. Ale tu jest ten znaczek, że to jest to, nie?
Dalej nie wiedzieliśmy, jak mamy się tam dostać, więc wpadłem na pomysł, że użyję drona, dzięki któremu udało nam się dotrzeć do tego miejsca, które niestety...
No to jest to. To jest ten zamek. To jest ten zamek właśnie. Jak tam, kurde, mu dojść?
Tutaj może? Tędy?
No właśnie chyba tak, nie? No spoko, no to tam pójdziemy.
A tutaj były jakieś schody.
No to są te, które są zamknięte, no.
Te, no. Ale z drugiej strony też są schody.
No bo tu jest to, nie? To jest Castello di Urio, to jest to. Kurde, się okaże, że mogliśmy tędy po prostu wejść. Ale nie można, bo tam jest coś.
Castello di Urio?
No. No nie wierzę, nie. A może to jest pokoje do wynajęcia, tylko są bez kitu na takiej zasadzie.
No wydaje mi się, że tak może być, nie?
Wiesz co, zwijamy, nie ma co, nie? Stać.
No nikt nie ten, nie odbiera.
No, może to jest tylko wynajmowane dla, no, na całą i tyle.
No, że willa, no.
Teraz lecimy sobie do kolejnej willi, w której było nagrywane Star Wars i James Bond.
A właśnie przyjechaliśmy do, e, pod tą willę, e, zaparkowaliśmy.
Balbianello.
I tutaj jest, e, był kręcony, był kręcony?
Eee, Star Warsy?
Casino Ro- Royale i James Bond.
A to nie wiem. A to tak. Nie da radę. Czyli zamknięta dla ludzi.
Ten dzień nie należy do najszczęśliwszych. Kolejne miejsce okazało się zamknięte.
My tam nawet nie dojdziemy, bo nie ma możliwości. Ona jest tutaj.
No nie, on tam jest na...
Zobacz, ona jest jak daleko. Ona jest tutaj, a my najdalej możemy dojść do tego miejsca tutaj.
No...
Albo z tej strony tutaj, a pewnie tutaj już będzie zamknięte, bo tam są kolejne wille jakieś prywatne.
No...
A dronem nie wiem, czy tam dolecisz w ogóle.
Ale nie wiem, czy jest sens w ogóle lecieć. Nie,
No to po prostu nie będziemy tracić czasu, lecimy dalej coś innego.
tak, dokładnie, idziemy.
Najwyżej trudno, nie? Nie zobaczymy miejsca, gdzie był James Bond. Ale w ogóle pachnie tu miodem, nie? Takimi kwiatami miodnymi. Ale za to mieliśmy dzisiaj dobre jedzenie. Wczoraj wszystko zwiedziliśmy, mieliśmy, mieliśmy takie jedzenie. No, normalnie powinniśmy iść tą ścieżką i ona była tutaj otwarta. A, bo tak mi pokazywała nawigacja. Tędy tutaj, nie? Może chcesz foto tutaj jakieś na tle tego? Bardzo ładnie to wygląda.
My zmierzamy do kolejnej miejscówki, więc oglądajcie dalej.
Dokładnie pod tym kątem jest, zobacz, jak jest ustawione tutaj słupki, te słupki.
No, bez kitu, to jest tego, no, bez kitu, to jest tego.
I ja nawet nie wiem, czy ona nie stoi tak, że tam to zasłania. Nie, nie stoi, bo stoi pomiędzy dokładnie tymi słupkami.
No. No.
Bo tutaj nawet to nie jest już stąd, bo to stąd... Nie, to jest centralnie to miejsce. Dokładnie to miejsce to jest.
No. Widzisz? Kurde, a ty chciałeś byle jak.
Nie byle jak. Ja chciałam ładnie, tylko myślałam, że to jest z tamtej strony widok odwrócony.
Nie ma, dla widzów. Dla widzów bardzo ładnie trzeba. Dobra, udało nam się odwzorować zdjęcie i jest zdjęcie Moniki i moje. Dajcie znać w komentarzach, które jest lepsze.
Ja wiem, czy jest lepsze.
<laughs> Czyje? Moje.
No twoje, no wiadomo.
<laughs> Dlaczego? Myślisz?
Ja, ja myślę, że jest twoje lepsze, no oczywiście.
Tak? Nie no, niech widzowie się zdecydują.
<laughs> Nie, ja...
Na, na, napiszcie w komentarzach.
Dobra, to ja napiszę, że Ariela.
<laughs> Dzięki widzowie.
<laughs> Dzięki.
Liczymy na was, że dacie nam komentarze, które, <laughs> które, które zdjęcie było lepsze.
Au.
Teraz my lecimy do kolejnego miasta i widzimy się za kilka dni w kolejnym odcinku. Narka!
Pa.